Patrzę na mapę Google i zastanawiam się, co mnie tutaj spotka. To wioska położona na wschód od Jaworzyny Śląskiej i Żarowa w województwie dolnośląskim. Podobno obecnie mieszka tu około 30 osób. Faktycznie na mapie widać tylko kilka domków. No właśnie, ale który z tych domów, a właściwie które z tych gospodarstw, to to, którego szukam? Gdzie dokładnie ukrywał się sprawca, którym niegdyś interesowała się cała Polska? Aby się o tym przekonać, muszę odwiedzić to miejsce. Mam nadzieję, że w którymś z tych domków znajdę osobę lub osoby, które pamiętają jeszcze wydarzenia sprzed 50 lat. Ale zanim zaczniemy, jeszcze szybka autopromocja. Zbrodnia obok ciebie, czyli moja książka, jest już w waszych rękach i coraz częściej dostaję od was pozytywne wiadomości na jej temat. Dzięki tej lekturze możecie poznać genezę zła i spróbować odpowiedzieć na pytanie, jakie czynniki, jakie wydarzenia z życia mogą wpłynąć na to, że ktoś staje się mordercą. Ta historia to 100% true crime. Zostało naprawdę niewiele czasu, aby zamówić tę książkę z darmową dostawą, więc wejdź teraz na stronę kryminatorium.alt.pl i zamów swój egzemplarz szybko i bezpiecznie. Link do zakupu znajdziesz także w opisie tego odcinka. W 1972 roku w okolicach Łodzi dokonano poważnych przestępstw, ale sprawcy zapadli się pod ziemię. W telewizji i w prasie pojawiały się komunikaty o pościgu, rozesłano listy gończe. Ogólnie panowała panika, bo nikt nie wiedział, gdzie oni się podziewają i co mogą jeszcze wywinąć. W końcu nie mieli już praktycznie nic do stracenia, bo wtedy, w 1972 roku, w Polsce obowiązywała jeszcze kara śmierci i sprawcy, o których mowa, doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że najpewniej czeka ich właśnie taki wyrok. Co gorsze, byli uzbrojeni, a ich wcześniejsze poczynania wskazywały na to, że są zdolni do wszystkiego. Zabicie człowieka nie było dla nich wielkim wyzwaniem. Tarnawa. To właśnie w tej miejscowości doszło do zdarzenia, które odegrało ważną rolę w tym śledztwie. We wrześniu 1972 roku przyjechała tu grupa uzbrojonych milicjantów. Ich zadaniem było schwytanie ukrywającego się na tym terenie sprawcy. Dam sobie rękę uciąć, że jeżeli tylko uda mi się dotrzeć do osób, które mieszkają tu od dziecka, to będą o tej historii pamiętać. Bo takie wydarzenia z życia społeczności naprawdę zostają w pamięci na długie lata i ja wiele razy już się o tym przekonałem. Tak, bo to nie jest moja pierwsza wyprawa. Odwiedzałem wcześniej inne miejsca związane z tą sprawą i zazwyczaj osoby mieszkające w tej okolicy, którą odwiedzałem, pamiętały o tych historiach. Oczywiście może i z głowy uciekły te szczegóły, ale emocje, które towarzyszyły tym wydarzeniom, wryły się w pamięć tak mocno, że zachowały się przez dziesiątki lat.
Zbierając materiały do tej książki, przeprowadziłem kilka innych podobnych badań terenowych. I na podstawie takich wycieczek mam już pewne wnioski, którymi chciałbym się z wami podzielić. Przede wszystkim im większa miejscowość, tym mniejsza szansa na znalezienie żyjących świadków. W dużych miastach ludzie często się przeprowadzają. Mieszkamy w blokach i często dzieje się tak, że nie wiemy zbyt wiele o swoich sąsiadach. Pędzimy nieustannie za pracą, za marzeniami, pół życia spędzamy w drodze do pracy, do domu, w samochodzie lub w tramwaju i tak naprawdę często nie wiemy, kto mieszka tuż za rogiem i jakie wydarzenia miały miejsce w jego lub w jej życiu. W małych miejscowościach jest zupełnie inaczej. Tam mieszkają ludzie, którzy swoje domy otrzymali od rodziców, teściów lub dziadków, a oni z kolei tę samą nieruchomość odziedziczyli po swoich rodzicach. Dlatego są emocjonalnie związani z tym terenem, ze swoim domem, z gospodarstwem, na którym mieszkają od tylu lat. I to, co dotyczy tego obszaru, jest dla nich ważne. Tacy ludzie wiedzą o sobie bardzo wiele, niemal wszystko. No, nie będę ukrywać, trochę się stresuję. Takim wyprawom zawsze towarzyszy lekki strach, ale również i ekscytacja, a przede wszystkim ciekawość. Bo tak naprawdę nigdy nie wiem, na kogo uda się trafić. Nawet jeżeli uda mi się odnaleźć osobę, która mieszka tu od wielu lat i będzie cokolwiek pamiętać, no to co ciekawego mi powie, jakie informacje uda się do tej sprawy wprowadzić. Dlatego też, wierzcie lub nie, ale lubię tego typu wyprawy. Jak dotąd nikt nigdy nie pogonił mnie z widłami i zazwyczaj ludzie podchodzą do tego pozytywnie. Jeżeli tylko cokolwiek pamiętają, no to chcą mi udzielić jakichś informacji. No i wy zresztą wielokrotnie się o tym przekonaliście z poprzednich materiałów, które publikowałem już na kanale. Moja podcasterska robota zazwyczaj wygląda tak, że siedzę przed kompem, piszę scenariusze, montuję, potem jeszcze publikuję, promocja i właściwie rzadko zdarza mi się wyruszyć gdzieś w teren, więc jeżeli tylko pojawia się taka okazja, no to ja z tego korzystam. To jest dla mnie bardzo ciekawa odskocznia. I jest coś jeszcze. Oczywiście satysfakcja. Jeżeli uda się dotrzeć do świadka, osoby, która cokolwiek pamięta i dzięki temu uda się zdobyć jakieś nowe informacje, no to zawsze jest z tego ogromna satysfakcja. Sprawcy w trakcie swojej ucieczki zawędrowali do Jaworzyny Śląskiej. A jeden z nich trafił stamtąd do Tarnawy. W tej miejscowości zanurkował w stercie słomy i zrobił sobie kryjówkę. Mam przed sobą plan sytuacyjny. Widzimy na nim niewielkie gospodarstwo. Jest tutaj budynek mieszkalny, jest podwórze, stodoła i dosyć duży ogród. Po prawej stronie jest jakaś ścieżka lub droga dojazdowa i za tą drogą kiedyś znajdowały się zarośla. To właśnie tutaj, pomiędzy drogą a polem kukurydzy, przed laty ukrywał się groźny przestępca.
Ale tylko początkowo, bo później poszedł bliżej zabudowań i w stercie słomy przy gospodarstwie wykopał sobie głęboki otwór, tam się ukrył i zamaskował wejście słomą. A to zdjęcie tej sterty słomy, w której się ukrywał. Co prawda niewyraźne, ale daje nam jakiś pogląd na całą sytuację. Strzałką zaznaczono miejsce, w którym przestępca wykopał sobie jamę. Obok są jeszcze jakieś dwie postaci. Nie wiem, może byli to milicjanci, może mieszkańcy. Trudno powiedzieć, nie widać dokładnie, fotografia jest złej jakości. Kryjówka w słomie blisko domu. Odległość między tymi punktami to jakieś kilkanaście metrów, więc zdarzało się nawet, że ten młody przestępca, siedząc w ukryciu, słyszał rozmowy mieszkańców tego domu. Jadąc do Tarnawy zastanawiałem się, czy uda mi się odnaleźć to miejsce i jak zmienił się ten teren przez ostatnie 50 lat. Oczywiście muszę doprecyzować, że żaden z domowników tego gospodarstwa oraz inni mieszkańcy wioski nie wiedzieli, że na tym terenie ukrywa się poszukiwany złoczyńca. Nie byli z nim w zmowie, nie pomagali mu. Nie wiedziała o tym nawet milicja. Śledczy byli już na jego tropie, bo wiedzieli, że ukrywa się najpewniej gdzieś w okolicach Jaworzyny Śląskiej, bo tam widziano go po raz ostatni, ale nie było pewności, w którym kierunku się udał. Czasami przez Tarnawę przejechał jakiś patrol milicyjny, który rozglądał się pewnie za uciekinierem, ale na początku nie wiedzieli, gdzie dokładnie go szukać. Ten młody mężczyzna, który się tu ukrywał, był w bardzo złym stanie. Jeszcze zanim tutaj trafił, mocno się przeziębił. Za dnia ukrywał się gdzieś tutaj na pobliskich terenach w sianie, a nocą chodził do pobliskiego sadu, zrywał owoce. W pobliżu miał też strumyk, z którego czerpał wodę, ale z każdym dniem jego stan się pogarszał i to nie mogło trwać w nieskończoność. Najgorsze było jednak to, że był uzbrojony i miał przy sobie całkiem dużo amunicji, więc teoretycznie w każdej chwili mógł kogoś zaatakować. Co prawda miał przy sobie także pieniądze, ale doskonale wiedział, że nie będzie z nich większego pożytku. Wyprawa do sklepu mogłaby się dla niego zakończyć fatalnie. On zdawał sobie sprawę, że jest poszukiwany, że trwa na niego obława. Co więcej, jego wizerunek był publikowany w ogólnokrajowych mediach, więc wyjście z ukrycia nawet na chwilę mogło się wiązać z tym, że szybko zostałby rozpoznany i schwytany. W końcu zdecydował, że musi zrobić coś ze swoim życiem, że nie może w nieskończoność siedzieć w słomie, ukrywać się, zajadać śliwek, wychodzić tylko pod osłoną nocy, tym bardziej, że jego stan z każdym dniem się pogarszał. Zdecydował się na działanie i wyszedł z ukrycia.
Tak, objechałem całą wioskę praktycznie, porozmawiałem ze wszystkimi osobami z tej miejscowości, które mogłyby coś pamiętać, które mogłyby wnieść cokolwiek do mojej historii. No i gdy tylko zobaczyłem te sterty słomy tutaj niedaleko drogi, no to nie mogłem odmówić sobie tego, aby właśnie w tym miejscu nagrać wam te relacje, bo to miejsce, w którym nasz antybohater czuł się właściwie najbezpieczniej. W trakcie swojej kryjówki wielokrotnie szukali takich miejsc, aby tutaj się ukrywać, gdzieś w stertach. Zresztą przeczytacie o tym w książce, a ja opowiem wam, co udało mi się tutaj ustalić na miejscu. Najważniejsza rzecz. Odnalazłem dom, gospodarstwo, na terenie którego ukrywał się ten sprawca. Co prawda tam nie mieszka już ta rodzina, która kiedyś tam mieszkała od 95 roku. Mieszkają tam zupełnie nowi ludzie, którzy tej historii za bardzo nie znają. Wiedzieli jedynie tyle, że coś takiego miało miejsce, ktoś im tam o tym opowiadał, ale nie znali szczegółów. Jednak obok nich sąsiedzi pamiętali tę sytuację. Jeden pan miał wtedy 20 lat i doskonale pamiętał, że to on, jak i inni sąsiedzi nieustannie słyszeli ujadającego psa. No ten pies najprawdopodobniej dawał znak, że ktoś się w tej słomie ukrywał, jednak nikt nie zwracał wtedy na to uwagi, dopiero później skojarzono te fakty. Jedna z mieszkanek tej miejscowości opowiedziała mi też sytuację, że wcześniej przestępca ukrywał się w innym miejscu i faktycznie ta informacja pokrywa się z ustaleniami, które znalazłem w protokołach. Najpierw uciekinier znalazł jedną miejscówę, która znajdowała się około 200-300 metrów od domu. Później przyszedł trochę bliżej, bo tam miał owoce, tam miał lepszą miejscówkę. Jednak w tym pierwszym swoim posłaniu, w tej kryjówce, było widać takie miejsce, w którym ktoś najprawdopodobniej spędził trochę czasu. I ta pani, z którą rozmawiałem, opowiedziała, że ona wielokrotnie przechodziła obok tego miejsca i dopiero później skojarzyła, że kilka dni wcześniej najprawdopodobniej ukrywał się tam przestępca i później, gdy tylko sobie o tym pomyślała, no to miała takie przeświadczenie, że kto wie, być może miała dużo szczęścia, bo gdyby przechodziła tam w nieco innym terminie, to kto wie, jak to mogłoby się wszystko skończyć. Gdy rozmawiałem z mieszkańcami tego regionu, zdałem sobie sprawę, że oni wszyscy wiedzieli o tej historii. Może nie znali tych wszystkich szczegółów, ale zdawali sobie sprawę, że taka sytuacja kiedyś miała miejsce w ich małej wiosce. Wiedzieli, że kiedyś ukrywał się tam zbrodniarz. Nie wspominają go jednak jako groźnego, niebezpiecznego przestępcy. Wręcz przeciwnie. W ich pamięci zachował się jako bezbronny, schorowany chłopak, który był tak wycieńczony, że nie miałby siły zrobić komukolwiek krzywdy. Chciał tylko coś zjeść i odpocząć.
Przypominam, że zostało już naprawdę niewiele czasu, aby zamówić tę książkę z darmową dostawą. Jeżeli ty nie masz jeszcze tej książki, a chcesz poznać tę historię z najdrobniejszymi szczegółami i poznać losy tych uciekinierów, którzy udowodnili, że każdy może stać się ofiarą zbrodni, że zło czai się wszędzie, to zamów swój egzemplarz tej książki na stronie kryminatorium.alt.pl. Zrób to teraz szybko i bezpiecznie.